You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Hanna Zbieranek, TVreklama, ze mną Sandra Badger, cześć.
Hello, witam.
Powiedz mi, jak tutaj po tym ważeniu, jak emocje, bo było ich naprawdę sporo.
Było sporo i tak samo chciałam tutaj jeszcze podkreślić jedną wersję właśnie odnośnie tych odzywek moich. To na pewno tutaj chciałam przeprosić Madzi mamę, oczywiście tylko mamę. Dla mnie Magda jest i będzie zawsze k***ą, ale jej mama nie. Nie znam kobitki, nie powinnam tak powiedzieć, w ogóle nie powinnam też rodziców w to mieszać, ale wiadomo, jak to jest, emocje. Nie lubię po prostu pomówień, a ta dziewczyna odkąd już tam miałyśmy te konferencje, rundki, pomawia mnie non stop o jakąś prostytucję za granicą, gdzie ja za granicą mieszkałam, jak byłam młoda. Miałam 15, 16, 14 lat. Wyobraź sobie, że mieszkasz jako nastolatka za granicą, masz 15, 16 lat, nie jesteś pełnoletnia i taka która się wystawia na swoją dupę gołą za właśnie pieniądze, to jest pomawia nastoletnią dziewczynę, że cokolwiek robi w jakimś Berlinie.
Właśnie ja ostatnio widziałam jakiś filmik na ciebie, tak w internecie, na YouTubie, jak się nie mylę, że właśnie było oświadczenie jakiegoś właśnie, nie wiem, właściciela właśnie, który mówił, że właśnie u niego pracowałaś. Po niemiecku, że ponoć potwierdzone. I właśnie jestem ciekawa, jakie jest twoje zdanie w ogóle na ten temat, bo to jest świeża w ogóle sprawa.
To nawet nie widziałam tego.
Właśnie było nagranie.
Nie, co ty? No to nie, nawet tego nie widziałam i no to na pewno jemu się oberwie. Jeśli tak naprawdę jest gotowy, to powiem, mogę nawet po niemiecku, tak? Bo rozmawiam po niemiecku.
Tak.
Ich hoffe, du weißt, was du gesagt hast. Ich sage jetzt zu diesem Mann, was du da die Lügen erzählt hast über mich. Ich hoffe, du weißt, was du da erzählt hast. Du wirst dafür zahlen, glaub mir. Glaub mir. Du kennst mich nicht mal und du sagst solche Sachen zu mir. Das wird nicht leicht kommen, glaub mir, ne? Du wirst es bereuen, offiziell sage ich dir. Du wirst es bereuen, dass du über mich Lügen sagst. Nie, po prostu powiedziałam tutaj temu, to był ten facet, tak?
To był jakiś facet zamaskowany właśnie.
Zamaskowany. No to powiedziałam mu teraz po niemiecku, że będzie za to płacił, za pomówienia mnie. Na pewno.
No właśnie, ostatnio chociażby.
A były dowody?
Teoretycznie on miał być dowodem.
Proszę cię, chłopie. Schowaj się. O, jest schowany. Jesteś schowany, to schowaj się. Du hast eine Maske angezogen, ja, dann versteck dich weiter. Aber glaub mir, ich werde dich sowieso finden und dann wirst du bezahlen, glaub mir. Dass du über mich Lügen verbreitest. A i ta osoba, która też nakazała mu to nagrać, również za to zapłaci, jeśli się dowiem, kto to.
Mhm. No właśnie, bo ty miałaś 12-16 lat. To jest wręcz niemożliwe, żebyś mogła nawet brać udział w tym albo dostać taką pracę tam.
No kurczę, no nie, no. Ja byłam nastolatką, wiesz, no. Ja nie wiem, czy w ogóle nastolatki mają takie coś w głowie. Ja w głowie miałam tylko i wyłącznie koleżanki, siłownię i to wszystko, a nie jakieś no ludzie.
Kurczę, nie wiem, w jakim życiu wy żyjecie, nie?
No właśnie.
Że wszystko widzicie jako, nie wiem, po prostu i tak dalej. No, są też normalni ludzie. Są też normalni, jak widzicie. Nie musi każdy się i tak dalej, tak? Nie róbcie z wszystkich bagno.
Czyli właśnie dla ciebie potwierdzoną jest właśnie Madzia, dlatego że właśnie on...
Samo to, jak się prezentuje. Bo okej, wiadomo, tam dziewczyny niektóre wstawiają te zdjęcia tam w bieliźnie i tak dalej, ludzie za to płacą. Dobra, niech robią, ale ona, zobacz, jak ona się prezentuje. Zobacz, jak ona nawet tutaj wyszła na face to face. Jak taka zwykła.
Przepraszam, ale mi się podobała ta bielizna.
No ale nie, no kurczę, zero szacunku do siebie, no sorry. To jest freak fight, tu się bijemy, a nie pokazujemy nie wiadomo co, no.
Wydaje mi się, że mogła być też to w jakiś sposób też ta promocja.
No ale mi się wydaje, że ona właśnie słabo jej idzie, jak musi takie rzeczy robić.
A jak właśnie ty oceniasz kobiety, które właśnie wystawiają się na albo mają w ogóle tego only? Bo dla niektórych to faktycznie gdzieś jest jednak praca. Praca, jakby są zadowolone z tego i nie mają z tym żadnego problemu, chociażby nawet takiego, że nie mają dzieci, nie mają się za co wstydzić i nie wiem, znaleźli swojego agenta i się im wiedzie.
No powiem ci, że dla mnie to nie jest tak okej, no bo normalna dziewczyna powinna iść do normalnej pracy, a nie sprzedawać swoje ciało. Nawet jak ma je piękne, to powinna je zostawić albo dla swojego faceta, albo po prostu dla siebie, tak? A no brać za to pieniądze, no dla mnie słabo, bez ambicji. Dziewczyna bez ambicji.
Rozumiem.
Dlatego też tutaj mówię do Magdy, nie? Że no zobacz, bez ambicji przychodzi tu na face to face, półnaga, bo musi właśnie prezentować siebie, żeby zarobić pieniądze, bo ona inaczej nie zarobi. I widać, że jej idzie słabo, bo jeśli by jej dobrze szło, to ona by nie potrzebowała tutaj się tak pokazywać. Uwierz mi.
Rozumiem. A też chciałam się dopytać, dlaczego nawet te słowa właśnie na jej mamę wymskły ci się tutaj? To były emocje, czy
No, powiem ci szczerze, że ja ogólnie nigdy tak nie mówię. Nigdy. No, zauważyłaś nawet na kurczę face to face czy na konferencji?
to raczej do osoby, z którą masz konflikt?
No nigdy ogólnie tak nie mówię. Nie wiem, chyba emocje, wiesz, za bardzo już te wszystkie pomówienia w moją stronę. Emocje, emocje. Ja ogólnie no nie tykam rodziców, nie? Ale no stało się, no co? Stało się. Tutaj tak samo mogę powiedzieć, że jeszcze chciałabym właśnie, żeby Madzia dostała tą karę finansową za tego liścia.
Za co? Ach, jest za liścia, bo jednak...
Nie, nie, nie powinna mnie uderzyć. Wiadomo, to jest face to face, tu są różne emocje, można się wyzywać i tak dalej, ale jutro mamy walkę. Więc raczej no nie było to na miejscu, więc ja dopilnuję, żebyś na pewno zapłaciła za to.
Właśnie, to już mocne słowa.
Mocne słowa i tak naprawdę zobaczymy, co tak naprawdę federacja powie na ten temat. Jestem też bardzo ciekawa tej sytuacji chociażby z dziennikarzem, który oberwał od Denisa liścia. Czy tutaj były już jakieś przeprosiny chociażby w twoją stronę?
Coś tam chyba na live'ie mówił, że może nas przeprosić, coś takiego, no.
Czy ty byś w ogóle przyjęła takie przeprosiny właśnie za to, co było wystawiane?
Kurde, na pewno jeśli by tam przeprosił szczerze, no to okej, ale nigdy nie wybaczę.
Mhm.
Mogę przyjąć przeprosiny, ale nie wybaczyć. Wiadomo, że to zawsze z tyłu głowy zostanie, nie?
Czy właśnie ciebie to dotknęło? Te memy, dokładnie.
Te wszystkie memy. No tak, no bo wiesz, to co się wydarzyło wcześniej, no to było wcześniej. On to cały czas jakby znowu mieli, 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 żeby ludzie znowu mnie cisnęli za te sprawy, co się działy. To takie jest, wiesz, no już nudne, no i też niefajne, nie? Wiedząc, że na przykład działo się to, wiesz, co się działo, tak?
Mhm.
No właśnie, więc no niefajnie, nie? Znalazł sobie w ogóle, no,
Sam powiedział właśnie, że to jest mocny temat w tym momencie, on się klika faktycznie i chciał się delikatnie pewnie w jakiś sposób na tym wypromować właśnie na memach.
bezbronną dziewczynę. No ale zobacz, facet, tak samo chcę tutaj powiedzieć, jak może w ogóle facet poruszać tematy kobiet? Facet, rozumiem, kobieta kobiecie, ale facet tak samo Taazy. Dla mnie ten chłopak nie ma jaj.
Czemu?
No nie widziałaś jego wywiadu?
Widziałam, robiłam sama, ale jestem właśnie ciekawa, dlaczego twoim zdaniem?
No właśnie. Dlaczego facet pomawia, nie pomawia, tylko rozmawia o mnie? Dlaczego?
A nie dostawał po prostu takich pytań, czy nie?
Nie, nie, nie. Po prostu źle się wypowiadał na mój temat. Dla mnie to już jest facet bez jaj w ogóle. Nie ma podjazdu. Nie ma podjazdu w ogóle tutaj do normalnych chłopaków.
Właśnie ja jeszcze chciałam się dopytać przede wszystkim o...
A jeszcze jak jest taki twardy, no to niech startuje i rozmawia na temat facetów, tak?
Tak?
Na tematy swoich nowych rywali na przykład, a nie porusza tematy kobiety.
Faceci chyba nie lubią tak mówić o facetach, tak.
No właśnie, no bo są obsrani. Tylko muszą właśnie ruszać bezbronne dziewczyny. No sorry. Takich to tylko za jaja.
<laughs> Ja jestem bardzo ciekawa po prostu, jak wygląda twoja sytuacja z Denisem, bo chociażby na ostatnim wywiadzie gdzieś tam była temat o przyszłości. On sam wspomniał, że chciałby, żebyś ty miała swoje własne pieniądze, żebyś nie została z niczym. Skąd takie słowa się wzięły? Bo ja to odebrałam tak, że gdzieś tam możecie planować nie być w przyszłości, albo po prostu coś może gdzieś być wisieć w powietrzu. Jak to wygląda?
Nie, Denis, wiesz, jest opiekuńczy. On chciałby też właśnie, wiadomo, bo on ma dużo i chciałby również, żebym ja miała. On taki właśnie jest. On nie patrzy tylko na siebie, tylko również na swoje bliskie osoby. Więc mówi, fajnie, no zobacz, jest taka oferta, przyjmij ją, będziesz chociaż coś miała. Bo wiesz, jacy są faceci w tych czasach. Dziewczyny muszą płacić za nich.
Tak.
No, powiem, po tej wygranej myślę, że tutaj możesz sama za siebie spokojnie płacić. Super, ja ci życzę przede wszystkim powodzenia, no i trzymaj się przede wszystkim.
No dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki piękne za wywiad.
Dzięki. Do widzenia.